Uniwersytet Gdański od dawna już otwiera się na sztukę. Co jakiś czas pojawia się w przestrzeniach uniwersyteckich nowa wystawa, tym razem kolejna, bardzo szczególna dla nas, dlatego że jest to wystawa, której autorem jest były pracownik Uniwersytetu Gdańskiego, pan Maciej Rydel. Ta piękna wystawa to Dwory polskie, akwarele, które przedstawiają te, które jeszcze istnieją i te, które już przestały istnieć. Ku zachowaniu pamięci naszej zapraszam serdecznie na tę podróż po polskiej architekturze historycznej.
Jest to wystawa, która pokazuje akwarele dworów polskich, tych, które istnieją, ale przede wszystkim tych, które już nie istnieją. 60% z tego, co tutaj pokazuję, tego już nie ma w terenie. A ja jeździłem po Litwie, Białorusi, Ukrainie i szukałem, co tam jeszcze zostało. Tam niewiele zostało. W Polsce, a przede wszystkim oczywiście na Kresach, to są pojedyncze sztuki. To musimy sobie zdawać sprawę z tego, że tych dworów było 16 tysięcy w tamtych granicach w 1939 roku, a dzisiaj można żyjących dworów doliczyć 150. Moje zainteresowania wynikają z historii rodziny. Ja się jeszcze zdążyłem urodzić w dworze w 1943 roku. Druga sprawa, tak zwana Rydlówka w Bronowicach, czyli tam, gdzie było wesele Lucjana Rydla z Jadwigą Mikołajczykówną. Dwór najpierw Włodzimierza Tetmajera, a potem Lucjana Rydla. Jest takim naszym rodzinnym, powiedzmy, gniazdem. Lucjan Rydel był moim stryjecznym dziadkiem. Mieszkał w Bronowicach też w dworze, chociaż sam urodził się w Krakowie. Oczywiście jest znany głównie z wesela Wyspiańskiego, z własnego wesela, ale <laughs> opisanego czy użytego przez Wyspiańskiego. Bardzo często tak jest, że mnie pytają, a to czy to pan z tych Rydlów? No, owszem, z tych. Ja mam dwa zawody. Jeden to jest ekonomista, uczyłem marketingu całe życie, 45 lat na uniwersytecie przepracowałem, a drugi mój zawód teraz na emeryturze rozkwit. Ale ja się tym zajmowałem, jeżdżąc po Polsce i szukając, czy jeszcze coś tam w krzakach zostało, jakieś dwory, jakieś pałace, najczęściej ruiny, bo niestety tak to wygląda. Z natury to były głównie rysunki, szkice, bo trudno siedzieć gdzieś godzinami czy dniami i malować. To Tak dawniej robiono rzeczywiście, a dzisiaj robię fotografię i potem z tej fotografii odtwarzam. Niektóre tutaj z tych na wystawie to są nie z moich fotografii, tylko z XIX-wiecznych na przykład fotografii. To zaczęło się od tego, że dawno temu ktoś mi przyniósł fotografię wielkości znaczka pocztowego z dworem, na której niewiele było widać. Po prostu już nie dało się tego otworzyć, wtedy nie było photoshopów. Trzeba było to namalować. No ja po prostu ten dwór namalowałem i od tego się zaczęło. Namalowałem go tak, jak on mógł wyglądać za swoich najlepszych czasów, a już go dawno nie było.
Tytuł wystawy oraz tytuł katalogu są symboliczne i do tego tytułu także nawiązuje znajdująca się na okładce katalogu akwarela autorstwa pana Macieja Rydla. Mamy na niej drzewo na tle dworku. Drzewo to jest symbolem trwania. I w pełni oddaje to ideę, która przyświeca artyście w jego pracy artystycznej. Co ważne, w katalogu poza pięknymi akwarelami znajdziemy opisy tych miejsc i ich historie, które zostały wykonane przez pana Macieja Rydla.
I ja oczywiście się zajmuję dworami, dlatego że to jest jakaś spuścizna polska bardzo, bardzo istotna i dla tożsamości polskiej szalenie ważna.